Oszalałeś? On jest 3 razy taki jak ty!
Luigi, no weź! Nie można ciągle wszystkiego się bać.
Zdziwiłbyś się. Halo? Super Mario Brothers? Aha. Ma pan w domu przeciek? To świetnie! Znaczy, świetnie, że pan do nas dzwoni, bo zaraz przyjedziemy i od ręki to naprawimy, okej? Mario, udało nam się! Super Mario Brothers mają pierwszego klienta! O nie! Spóźnimy się!
Nie ma takiej opcji. No chodź, idziemy.
Zaczekaj!
Daj się!
Proszę!
Roboty drogowe?
O, Mario, co ty chcesz znowu?
Ej! No chodź, Luigi, machaj nogami!
Próbuję, próbuję, ale mam chory lęk.